Dzień pierwszy nauki każdej sprawności, na pierwszy ogień wlatuje backflip. Na pierwsze pół godziny treningu wracamy do szkoły podstawowej z przewrotami w tył, żeby przypomnieć sobie, na czym to w ogóle polega. Następnie bardzo prowizoryczne backspringi i po prostu upadki na plecy na materac, żeby oswoić się z tą pozycją. Na kolejne 2 godziny treningu przenosimy się na park trampolin, gdzie już dogrzany robię pierwszą próbę salta do pianek. Czemu do pianek? Bo po prostu na początek jest to najbezpieczniejsze i głowa nie pozwala jeszcze zrobić na jakkolwiek twardszej powierzchni. A na ostatnim nagraniu chyba najlepsza próba z tego dnia. 2 dni później trochę podsypało śniegiem, a my przenosimy się na czwartą i piątą godzinę treningu ponownie na park trampolin. I tutaj pierwsze salto na trampolinie.
Ale to jest straszne, człowieku.
Podczas pierwszych prób byłem niesamowicie sztywny, przez co nie mogłem poprawnie dokręcić salta, jednak po kilku radach od trenera Adama, którego serdecznie pozdrawiam, zacząłem je nawet przekręcać. Od tego momentu, dzięki bardziej wyprostowanej pozycji przy wybiciu, zacząłem już dokręcać te salta, jednak w tle jest tutaj prawdziwy zawodnik. I szczerze młody mnie trochę zawstydził, bo to, co ja robię przy jego akrobacjach, wyglądało naprawdę jak nic. Pod koniec, jak możecie zauważyć, zaczęło już powoli brakować sił, jednak dałem radę dokręcić jeszcze dwa w miarę poprawne salta, a po nich postanowiłem zrobić pierwsze salto na ziemi, czego niestety nie mam nagranego, bo podczas robienia go staw skokowy postanowił się poddać, przez co musieliśmy już wychodzić z obiektu. Póki co całkowity czas przeznaczony na trening to 5 godzin i widzimy się w drugiej części już niedługo. Siema!